Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałem zaprezentować kolejną maszynę rolniczą. Tym razem jest to ładowarka teleskopowa Manitou. Maszyna z dwa tysiące drugiego roku, model sześćset trzydzieści trzy sto dwadzieścia. Jak maszyna wygląda i funkcjonuje, zobaczcie sami. Maszt sześć metrów, udźwig trzy i trzy tony. Opony przód i tył pięćdziesiąt procent. Silnik Perkins oczywiście. Środek niewygryziony. Model M L T sześćset trzydzieści trzy sto dwadzieścia L S dwa dwa rok. Skrzynia mechaniczna czterobiegowa. Rewers przy kierownicy. Przebieg maszyny siedem tysięcy. Ostrość łapie siedem tysięcy czterysta dziewięćdziesiąt. Na joysticku. Ogrzewanie. Próbujemy maszyną kawałek się przejechać. Jak na starą maszynę, hydraulika bardzo wydajna, szybka.
Chodzi dosyć nieźle. Spróbujemy kawałek się przejechać. Rewers do przodu i jedziemy. Oczywiście ładowarka posiada trzy typy skrętu. Dobra widoczność. Jak na starą maszynę to chodzi nieźle. Jest tak samo skrętna jak wszystkie inne ładowarki. Ani lepiej, ani gorzej. Tak samo. Widzicie tutaj promień skrętu maszyny. Tak samo zakręca jak wszystkie inne, czy to J C B, czy to Manitou. Nowy model, czy nowa manitka, czy nowe J C B. To wszystko mniej więcej jest tak samo. Jest to maszyna starszej generacji. Nie ma żadnych ulepszaczy typu D P F albo coś tam. Zwykły, prosty silnik. Perkins sto dwadzieścia koni. Ktoś kupi, będzie robił. Hamuje, wystarczy lekko położyć nogę na pedale hamulca. Ręczny działa. Zapraszam do oględzin i do zakupu w tygodniu do godziny siedemnastej, w sobotę od dziesiątej do czternastej. Pozdrawiam wszystkich. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.